Siemano z Mrowiska, dzisiaj jest ze mną zdolna i skromna ekipa z kabaretu.
Cześć.
Cześć!
Jako że jesteśmy w Centrum Kultury Studenckiej, to czy ktoś z Was ma może jakąś imprezę studencką do opowiedzenia?
Andrzej, dawaj! Andrzej!
Generalnie jest tak, że o moich,
To znaczy rock'n'rollowiec, tak.
Z mikrofonikiem.
o moich imprezach studenckich raczej nie powinno się rozmawiać.
Weź, no nie bądź tak.
<laughs> To nie powinno ujrzeć światła dziennego. Nie, generalnie no co? A rozumiem, że to jako porada, prawda? Dla...
Tak, porada.
Słuchajcie, na, przede wszystkim bez alkoholu. <laughs> No, bo, bo, bo z alkoholem to są różne dziwne przy, potem historie się wiążą, na przykład można się obudzić nie w tym miejscu, co trzeba, yy, można wracać na przykład do domu yy, potem taką śmieciarką, bo akurat nie było przejazdu innego, albo nie stać już było na taksówkę, albo polewaczką taką przy okazji, albo w chłodni.
Ale, ale, ale śmieciarką, że pan prowadził i miał miejsce obok i cię zaprosił do środka, czy się złapałeś tak?
Złapałem się na zewnątrz, bo no ale to nie, nieważne, to polewaczka, to, ale polewaczka akurat to dobrze, bo przy okazji można sobie prysznic zrobić, już nie trzeba potem się myć w akademiku i normalnie praktycznie z tej, z tej, z tej śmieciarki idzie się na zajęcia i jest wszystko dobrze.
Wtedy wszystko zaliczyłeś.
Wszystko gra i wszystko jest zaliczone. Także bez alkoholu, bo alkohol to wróg, <laughs> zło i trzeba lać go po prostu.
Trzeba znaleźć jakieś zamienniki.
Tak, woda. H dwa O, chemicy to lubią. Mów teraz ty, bo ja już zabrnę za daleko.
Ja, ja akurat polecam.
To się wytnie, to się wytnie, kuźwa. Ewelinka, powiedz, bo coś...
Można oczywiście będziecie wycinać też, nie?
Możemy.
Okej, dobra.
A to akurat chciałbym, żeby zostało.
Dobra, Ewelinko?
Ja, ja co? Ja y, też, jeżeli chodzi o dobre rady, to nie polecam y, grzańców w sierpniu. Kiedyś miałam z koleżankami taki, się czułam jak w saunie. Wszyscy wisiałyśmy na balkonie. Było plus trzydzieści osiem stopni i tak, no.
Suszyłyście się po prostu.
Ale ogólnie nie, no muszę powiedzieć, że z przykrością, że nie byłam jakaś im, imprezową studentką.
To, to ja od siebie chciałem dodać, że nie polecam chłodnika w lutym.
Niestety. Olga?
Po prostu nie mieszajcie. <laughs> Niczego, co tu zostało powiedziane, nigdy razem. <laughs> Nigdy razem.
Chłodnik z grzańcem.
To dziękuję za porady studenckie. Mam nadzieję, że wykorzystają studenci w przyszłości.
Woo!
Ale mam też pytanie do waszych występów. Czy wy macie tak stricte zaplanowane występy, czy też improwizujecie często w swoich występach?
Dzisiejszego dnia <laughs> wydaje mi się, że trzy czwarte to była improwizacja, ponieważ no długo, ostatnio, no chyba nie wiem, mieliśmy miesiąc przerwy, miesiąc, gdzie jesteśmy po naprawdę świeżutkim programie, czyli tak naprawdę graliśmy premierę, potem tydzień i no jak się okazuje, już też nie jesteśmy młodzi, więc pewne rzeczy nie zostają nam jednak w głowach. Ale no dzisiaj było bardzo dużo improwizacji, ale dzięki temu było bardzo dużo zabawy.
Nie no, my chyba, chyba wszyscy się zgodzicie, że my uwielbiamy improwizować i jak się coś y, wydarzy nieoczekiwanego, na przykład Andrzej kiedyś zamiast wyjść z gitarą wyszedł z wężem prysznicowym, tak?
Tak. Bo zapomniał gitary.
No. Zawsze z przyjemnością ja zawsze wtedy patrzę na Olgę, bo ona uwielbia się gotować.
Ojej, tak ja nie wytrzymuję, no.
Publiczność się bardzo cieszy, no ale tak, improwizujemy i to jest super i to jest fajne.
Aha.
A robicie sobie jakieś takie specjalnie?
Tak. <laughs>
<laughs> Żeby ktoś miał troszeczkę problem? Zdarza się?
Tak, tak, tak. Robimy.
Mamy taki, mamy taki sketch, gdzie Ewelina rodzi, to znaczy jakby gra, gra, że rodzi. Dziękuję. Gra, gra rolę rodzącej, jest schowana za zastawką, więc nikt jej nie widzi, ale my z Andrzejem ją widzimy. No więc tam już widzieliśmy wszystko. Tam już, nie wiem.
Nie, jeszcze nie wszystko.
Łącznie z Arabką jakąś, tam nagle się pojawiła, nie wiadomo skąd, nie?
Tak, tak było.
To był mężczyzna.
I to jeszcze był mężczyzna!
To od naszych zaprzyjaźnionych, od kabaretu Młodych Panów, bo graliśmy akurat razem.
Tak, znaczy mamy obudowę skeczy, wiadomo, że, że sketch jest napisany, ale no nigdy jeszcze się nie zdarzyło, żeby był dwa razy tak samo zagrany. To jest po prostu niemożliwe, za dużo jest zmiennych. To nie jest teatr, tutaj jakby mały ruch może zmienić wszystko.
Ale dzięki temu bardzo dużo wychodzi fajnych rzeczy, których byśmy pewnie nie wymyślili albo nie napisali, a dzięki temu, że po prostu one jakoś tak <laughs> wychodzą spontanicznie, no to jakby zostają potem już na zawsze.
Mhm. Mhm.
Lubimy się wygłupiać, no. Jak studenci na liberalia.
Bardzo się podoba takie, jak studenci takie.
Eee, po studencku, tak?
Tak coś, tak coś.
Po studencku. I
Wywiad po studencku.
Nie, on ma, ma,
to ja
A, a,
ma
mam, ja mam swój.
a, a, przepraszam. Masz, no tak, a, a,
Tak, ja mam swój. No i można sobie samemu robić wśród kabaretu jakieś takie psikusy, ale czy macie jakąś taką reakcję publiczności, która zapada wam w pamięć, takie śmieszna jakaś sytuacja, że nie wiem, ktoś chciał do was wejść na scenę, czy coś śmiesznego powiedział?
Raz na występie w Knurowie
<laughs> Od razu z miejscem.
Nie,
jed, jedna,
<laughs>
nie, nie, nie.
jedna pani się tak śmiała, że nazwa miejscowości była bardzo adekwatna.
No powiedz mi tak, powiedz to na wprost, no co, co Łukasz zrobił?
I ja, nie, nie, no nie, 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 nie sprzedajmy tajemnic, trzeba przyjść na występ, to się zobaczy, ale tak, tak. No.
Łukasz po prostu sobie bardzo dużo często pozwala i to jest fajne, bo ludzie bardzo fajnie reagują, poza tą osobą, <laughs> do której, której to dotyczy. Ale reszta jest ubawiona.
Znaczy ja lubię bardzo takie reakcje właśnie nieśmiechowe, żywe reakcje na wydarzenia sceniczne. Jak coś następuje takiego nieoczekiwanego i ludzie robią takie uuu, albo <laughs> nie wiem, co jeszcze mogę pokazać, ale albo
Albo wow.
Albo ty chuju.
tak. Ale najbardziej chyba jak, jak długo dochodzi żart, że jest jakiś taki żart i to nie jest, to nie jest taka reakcja śmiechu od razu po ostatnim słowie, tylko ten żart trafia tak po dwóch sekundach i mam, mam wtedy zawsze taką satysfakcję fajną, że kurczę, to tak trzeba było chwilę pomyśleć, wszyscy pomyśleli i to wjechało i to jest zawsze, dla mnie, dla mnie to jest najprzyjemniejsze.
Mhm. To dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam na drugi występ, żeby zrozumieć, tak, jakby coś na kolejne.
Oczywiście, tak, tak, tak.
Przychodźcie, przychodźcie do nas, naprawdę warto, naprawdę warto.
To naprawdę to da się zrozumieć.
Peace.
And love! And love! And love!